Znajdujemy się w miejscowości Szynwałd w gminie Łasin, na, w rodzinnym gospodarstwie, w którym znajdują się maszyny, którymi pracujemy, takim jak John Deere sześćdziesiąt dziewięć dziesięć, Kombajn Forstschmidt E pięćset czternaście, Z R siedemdziesiąt dwa jedenaście, Ursus C trzysta trzydzieści, dwa razy D przyczepa Autosan D B czterdzieści siedem, siewnik zbożowy D D dziewięć Amazone trzy tysiące Super z agregatem aktywnym Rabewerk, pług Agromasz P zero cztery obrotowy czteroskibowy i gruber Unia Kos trzymetrowy. Z tyłu mamy przyczepę Autosan, którą w sumie z tatą i bratem remontowaliśmy. Zaczęliśmy remontować od maja, a cała historia zaczęła się, myślę, tak gdzieś z trzydzieści lat temu, gdzie wujek ją kupił w sumie z P G R-ów, w też takim opłakanym stanie, bo to jak to wiadomo, jak te sprzęty z P G R-ów. Trochę tutaj z tatą ją remontowali i była to przyczepa no, głównie do gospodarstwa, buraki, zboże, wiadomo, oborniki i no, do wszystkiego do, do drzewa. Była ona chyba bez, bez nadstawek. Później tata, jak woził buraki tutaj do okolicznej, do okolicznej cukrowni, to dorobił właśnie drewniane nadstawki i tak te nadstawki w sumie były do poprzedniego roku, do dwa tysiące dwudziestego z drzewa i w sumie w tamtym roku, mówię, w maju postanowiliśmy, żeby odremontować te dwie przyczepy, tą jedną, co jest za nami, za plecami, żeby było to jakoś solidnie już i ładnie to wyglądało. No i w sumie przeczytałem, cały w sumie O L X przeglądałem. Tata tam z gazety wyczytał, że fajne burty robią, właśnie Zychar ma fajną firmę. Oglądałem YouTube'a, właśnie widziałem całe te prezentacje tych przyczep, jak to się produkuje, jak, jak oni to robią. No i właśnie spodobało mi się to i zadzwoniłem tam właśnie do tej firmy, która produkuje, fajny kontakt, szybka wysyłka, wszystko no, pod klienta, tak jak chcemy, co żeby było, burty takie, takie i owakie, jaka grubość, co, no wszystko pod klienta jest tutaj zrobione, nie? Zdjęcia z remontu, które wykonywaliśmy razem z bratem i tatą, możecie zobaczyć no, na filmach lub na zdjęciach, które wykonywałem sam. Zapewne będą pytania albo w komentarzach, albo no ogólnie, dlaczego wybrałem akurat burty Zychar. No, burty Zychar, jak wspomniałem, są dla każdego klienta indywidualną ten, ale może opowiem, dlaczego mnie to wybrałem, pod, ponieważ można wybrać ten właśnie oto profil pięć na pięć ze ścianką trójką pod zawiasy, żeby był mocniejszy. Fajnie tutaj też robi Zychar właśnie, że tnie właśnie te profile pod kątem, dlatego jest mocniejszy. Te właśnie są spawane już gotowo w firmie. To tutaj to żeśmy sami domontowali, żeby właśnie około burta nie haczyła.
Co jeszcze takim szczegółem, ale to jest zrobione przez nas, jest tutaj kształtownik, nie, kątownik dwa na dwa. Ze względu na to, że woda, która zacieka, nie leci do przyczepy, tylko leci tutaj na zewnątrz. No i po prostu nam zboże nie, nie, nie przecieka od spodu. W naszym gospodarstwie, jak ktoś zauważył na moim profilu, bardzo dużo zboża wysypujemy tyłem yy, przyczepy poprzez tutaj właśnie zrobiony ten szyber. I właśnie to dużo też yy, mnie zaciekawiło, bo możemy wybierać w burtach, czy chcemy z boku, czy z tyłu. Ja chciałem właśnie z tyłu, bardzo fajnie to i szybko jest, i prosto w sumie jest skonstruowane. Podnosimy cyk, przyczepa i wysypujemy. Oczywiście to jest też w standardzie już. I w sumie to już jest tyle teraz. Ze względów wygody postanowiliśmy zrobić też tutaj właśnie tą oto balustradę. Ze względów na to, żeby stanąć, czy tam przy wysypie zboża, czy no przy zwijaniu, rozwijaniu plandeki też elegancko tutaj można stanąć. Drabinka oczywiście też do wchodzenia do środka, jakby w razie tam coś do, do próby zboża, czy, czy tam po prostu wejść do przyczepy, zobaczyć, czy tam jest wszystko ok. No to drabinkę też tam jest właśnie, chyba dostałem w gratisie od firmy za zamówienie, za złożone zamówienie. Na, na zaczepie też jest zrobiony schodek, żeby tutaj w sumie było wygodniej do wchodzenia. Niby ta, ta przyczepa nie jest duża, no ale to jest jednak jakaś tam wygoda dla mnie, czy tam dla taty, czy tam dla, dla kogoś, kto tam chce tu wchodzić, nie? Burty są w wysokości dolne pięćdziesiąt centymetrów, górne nadstawki, jak dobrze pamiętam, trzydzieści centymetrów. I teraz głównie skupimy się na nadstawkach. Dla, dlaczego je wybrałem w sumie, bo yy, fajnie są zrobione, nie potrzeba żadnych śrub. Szybko na polu możemy ściągnąć, jak w razie coś potrzeba. Po prostu są na takich yy, laserowo wyciętych yy, zawiasach. Po prostu we dwie osoby podchodzimy, cyk, ściągamy, to też nie jest takie ciężkie na dwie osoby. Yy, tak jak widać, tutaj jest plan zapięty, nic nie wystaje, żaden plan nam się tutaj nie podrze. Widziałem w niektórych tam firmach, że no tak słabo to tak wyglądało i tu wystaje, sam nawet można wchodząc, to można zahaczyć czy coś. No tutaj właśnie szybki demontaż, szybkie zakładanie, nic ostrego, plandeka się nie zadziera, także mi się wydaje, że super pomysł na te, na te nadstawki. Co do ramy, czy tam podwozia, jak to tam woli. Tutaj razem wszystko było, całość była wpiaskowana oczywiście i tutaj rama jest wzmocniona, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale jest rama wzmocniona takim dużym, grubym płaskownikiem ze względu na to, że dużo wysypujemy zboża do tyłu i te ramy, jak dobrze każdy wie, w D czterdzieści siedem są słabe w sumie do tyłu, no i są powyginane, a ta przyczepa nie była nowa kupiona z P G R-ów, to tam trochę już była poharatana. Też my tutaj ją powzmacniali całość i myślę, że Ten ciężar, co tutaj będzie, tam koło siedem ton pszenicy, mi się wydaje, że no tak jak teraz żeśmy wysypywali, no to nie, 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 nie ruszało jej. Więc wydaje mi się, że taty pomysł ze wzmocnieniem ramy bardzo dobrze wpłynie na jakość tej, tej przyczepy. Chciałem jeszcze tutaj pokazać, co żeśmy zrobili. Także składana jest tutaj belka, która trzyma plandekę. No, ze względu na to, żeby przy wysypywaniu nie, nie rozpryskuje się ziarna, nic, jest wygodniej do wysypywania. Jest ściągane tutaj na śrubę, trzyma się tutaj na tych, to żeśmy sami akurat dorabiali. Żeby się po prostu tu trzymało, jest na plastikowych tych kołkach wbitych, dospawanych yy, profil pięć na pięć, elegancko, nic nie puka, bo jest na plastikowych yy, tych zasuwach. Także myślę, że jest dobrze zrobione i wygodnie. To, o czym mówiłem prędzej, o tych właśnie zawiasach. Tak jak widać, tutaj jest żadnego, nic nie wystaje. Tutaj jest plandeka podwójnie łatana, także jest mocniejsza. Tutaj nic nie ma ostrego, wyciągamy ruchem takim dość konkretnym i jest nadstawka wyciągnięta. Poza tym, jak ktoś już zauważył pewnie na filmie, jest dorobiony tutaj pręt yy, dwunastka, ze względu na to, że ta podłoga nie jest idealnie równa ze, na, na swój wiek. Jest dorobiony tutaj pręt dwunastka w koło całej przyczepy, ze względu na to, że żeby nie leciał materiał, żeby żadnych tam worków, yy, nie worków, czy tam jak widać nieraz niektórzy plandeki mają. Tutaj wsypujemy rzepak, w tym roku był wsypany rzepak, nie potrzeba było żadnego worka, zero w ogóle jakiegoś ziarka, żeby wyleciało na, na zewnątrz. W sumie był to pomysł taty i bardzo dobrze on się sprawował, nawet w starej zabudowie też mieliśmy porobione właśnie te, te pręty i bardzo dobrze to się spisywało. Jeszcze pokażę Wam tutaj plandekę, która jest zwijana. Bardzo, bardzo przydatna rzecz na polu. W tym roku nas złapał deszcz, jak kosiliśmy rzepak. Samemu jedna osoba możemy szybko, yy, bardzo szybko zwinąć, rozwinąć na, na polu. Są tam dwa profile, plandeka nie poleci nam nigdzie, jest przywiązana z tamtej strony. Bardzo, bardzo gruba. Tutaj, gdzie są zakończenia, gdzie się opiera, jest zrobiona podwójnie. Na kolbę nic nie wystaje, także jedna osoba w stanie tam, nie wiem, dziesięć sekund jest przyczepa przykryta z materiałem. Dorobiona jest też także belka razem ze światłami, z rejestracją i błotniki są zrobione plastikowo oryginalnie, tak wiadomo, są metalowe, to były wszystko pogięte, zgnite, także postanowiliśmy zrobić taką fajną belkę, jak w ciężarowych jest w samochodach. Doszło jeszcze to oświetlenie w koło, yy, takie obrysowe, takie, no robimy trochę takiego, czy na ciągnikach, czy na przyczepach tych świateł obrysowych, żeby to były maszyny widoczne, o, o to tam głównie chodzi. Przyczepa jest na kołach osiemset dwadzieścia pięć na, na dwudziestkach, czyli nie wiem, czy to standardowo. Jeszcze wiem, że mamy jedną przyczepę na, na balonówkach, ale akurat te są wąskie na... W transporcie bardzo lekko ona idzie na polu, no to wiadomo, jak są mokre warunki, to wąska opona szybko się wbija w glebę.
Pokażę Wam jeszcze tą drugą przyczepę, o której wspomniałem właśnie. Tutaj jest cała ona w oryginale, tam wujek ją kupił w osiemdziesiątym roku jako nową. I tu jest tylko dorobiona, tutaj są właśnie od Zychara nadstawki i górny daszek. A tutaj nasza perełeczka na gospodarstwie oczywiście nie mogła zabraknąć, C trzysta trzydzieści, lata siedemdziesiąte pewnie. I odrestaurowany, to myślę, że z dwanaście lat temu tata go tam trochę go picował i tak do dziś dnia się tak trzymał. Nasza perełeczka.